Pani poseł Mirosława Nykiel na kolejnych spotkaniach w ramach programu Plan dla Polski omawia także tematy, które nie miały być poruszane według pierwotnych założeń. Jednym z takich tematów jest wywołująca od zawsze żywiołowe reakcje problematyka służby zdrowia. W tej sprawie głos zabrał zaproszony przez panią poseł lekarz, pan Klaudiusz Komor.
Miałem się nie odzywać, bo to długo mówić, natomiast tutaj parę rzeczy padło, które chciałbym sprostować. Jeżeli chodzi o te pieniądze, to rzeczywiście finansowanie w kwotach bezwzględnych wzrosło, ale w stosunku do PKB to chyba to nie był taki istotny wzrost. I my jako kraj w Europie mamy jeden z najniższych procentów PKB przeznaczanych na ochronę zdrowia, natomiast dostępność do wysokospecjalistycznych usług zdrowotnych w naszym kraju jest jedna z najlepszych w Europie, proszę Państwa. Nigdzie człowiek z zawałem nie trafi tak szybko na koronarografię jak tu u nas na Śląsku. Między jednym a drugim ośrodkiem hemodynamiki jest 15 do 30 kilometrów. To się w ogóle nie mieści w żadnych zasadach ekonomii. Na Śląsku, dokładnie. Dokładnie. I proszę Państwa, mając takie pieniądze, jakie my mamy na ochronę zdrowia, nie da się zapewnić wszystkim wszystkiego, więc tak naprawdę jedynym logicznym krokiem do uzdrowienia sytuacji byłby koszyk świadczeń.
Ponadto pani poseł, wyczuwając potrzebę mieszkańców, zapowiedziała spotkania dedykowane tej tematyce w późniejszym terminie.